Siema, witam w kolejnym odcinku, to jest odcinek dziewiąty. W dzisiejszym odcinku zobaczymy mój zamek. Tak, wybudowałem go już. Było trochę pracy i kurde, łaziłem do kopalni cały czas i tego kamienia do, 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 do brałem. Tak, tu zrobiłem taki wjazd. Wejdźmy sobie, kura nie wchodzi. I tak, tak to wygląda. To są takie jakby żyrandol taki. Trochę nisko jest, dobra. I tak, tutaj, o, już nawet urosła czcina. Zrobiłem sobie miejsce. Ona musi mieć bezpośredni dostęp do wody, jakby ktoś nie wiedział, więc tutaj będę sobie trochę, żeby ozdobić ten, wiecie, ten zameczek takimi półeczkami, wiecie, z książek. Tutaj te barany mi weszły jeszcze przy okazji i tu zaraz zbiorę. A tak widzicie, tutaj wymieniłem na drewno. Tutaj to wygląda tak, a tutaj jest ta kolejka. Tutaj sobie transportowałem właśnie z tamtej chałupki. I na górę. Tutaj już nawet łódkę jedną zdążyłem rozwalić, jak tam. No, no nieważne. Tak, tu jest taki pokoik. Tu jest jedenaście, nie, dwanaście piecyków. Yy, tutaj jest skrzyneczka taka. Tutaj mamy tak. Tak to wygląda. Tutaj będzie żarełko jakieś tam. O, znalazłem właśnie grzybki, to, to zrobię sobie zupkę. Yy, trzeba zrobić miseczkę. Miseczki robimy tak. Mamy cztery. I zupkę robimy tak. Tak wam pokażę, jak się, może ktoś nie wie. Zupka. O, tu są, a bo wezmę sobie ją. Dobra. Eee, I co dalej? A tak, tutaj są te wszystkie rzeczy, które właściwie mam. Mm, I to zabiorę, bo to nam się dzisiaj przyda. Bo zamierzam wam pokazać, yy, jak zrobić tak takie coś, jak w moim ostatnim filmiku widzieliście, takim bonusie wczorajszym. Taki napis sobie zrobiłem na tym moim drugim świecie. I, i co, co ja jeszcze miałem? A, przyda mi się w sumie trochę pochodni. Hmm. Wszystko. Hmm. Co, jak to było? Kurde. A, dobra. Patyczki i będą pochodniczki. No. No, tyle mi starczy. Potem jeszcze dorobię tych czerwonych pochodni. Albo w sumie teraz je zrobię. A do piętnastu.
A, tyle mi starczy na pewno. Dobra, a, no będzie szesnaście. I tak, tutaj właściwie to jest tyle. E, tutaj jest właśnie na tą wieżę wejście. A tutaj będzie wyjście na ten, na, na dół i tu będzie port. Mm. I co? Mm, I a właśnie, i na górę. A tutaj, tutaj właśnie nie wiem co zrobić, bo tak nie wiem, na magazyn to jest chyba za mało miejsca. Tak o właśnie, tam idziemy teraz na górę. E, tędy. I tutaj jest, o, tutaj będą bronie wszelkiego rodzaju, tam wiecie, łuki, miecze. A tutaj, tutaj jest taki, no taki wiecie, będzie, będę ich napierdzielał jak tutaj, ale tutaj takie, tu ich jest pełno w nocy, tych kliperów i zombiaków wszystkich. Tych, yy, tak, tutaj zrobiłem szklany dach, jak już tam widzieliście, powiększyłem, bo tam w ogóle to drzewo stało, więc stoi, na, stoi, to musiałem to takie wyższe trochę zrobić. Tutaj kolejny taki. I tak, co zamierzam zrobić tutaj, no to yy, tak gdzieś tutaj dwa lub trzy miejsca, tak, żeby było chodzić można. I tutaj do góry zamierzam stawić. Tutaj wieżę na pewno wyższą jak to, jeszcze jestem postawiony, no ale po prostu mi czasu na to nie starczyło i tak już długo siedziałem, żeby zbudować tyle i było przetapiania, było w ogóle wszystkiego. Tak, roboty dużo, więc mm, i nie zdążyłem po prostu. Zresztą to będzie kolejny odcinek, jak będziemy to budować. I tutaj jest właśnie wieża. I no tam się włazi na górę. I tak to wygląda. Już. Ale nie wiem, y, jeszcze muszę, wiecie, też pokopać w dół, bo tak to latałem ciągle tam do kopalni. I tam przy okazji sobie wziąłem to wszystko, co tam było. O. I pięknie rośnie. No, jedno dla mnie. I tak, yy, i tak to wygląda. Tu w sumie. Yy, to, to teraz weźmiemy się za ten czerwony proszek. Weźmiemy sobie to. Yy, to. I w sumie no. No w sumie będzie wszystko. Jeszcze jest widno, więc mnie nic nie zaatakuje, zdaje się. Bo gram na hardzie, już mówiłem, tak, teraz nic nie budujemy, teraz jest odcinek, wiecie. Dobra. Hmm, dobra, tutaj. To zrobię taki dość duży modelik. Tylko mi tu miejsca. Nie, tu mi braknie miejsca. Bo chcę sporego zrobić gdzieś tutaj. Go postawić.
A w sumie wiem, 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 gdzie jest dużo miejsca, gdzie będziemy mogli się z tym bawić. Na górę. Na dół. I znów na górę. I jeszcze raz na górę. Dobra. Na razie tutaj. A, tak, sobie damy. Hmm. O. I tutaj teraz damy pochodnie w taki sposób, że każda będzie odwrócona dupą do kolejnej. Tak, o. I to sobie połączymy. Jak widzicie, ta gasi ta i ta, tamta też powinna zgasnąć. A jeszcze tu. Widzicie? I teraz to działa tak. I teraz, no one nie migają w każdym razie. No to trzeba zrobić taki trik, że tutaj, yy, ta, tutaj będzie. Tutaj sobie damy. To może być tu, albo tu, albo tu. Dać kolejną taką negację i wtedy cyk. Magicznie się wszystkie zaczynają. Tak, i tych negacji właściwie można by tutaj więcej tak nastawiać. Tyle, że ich liczba musi być nieparzysta, bo jak teraz zobaczycie, zrobię tutaj też to samo, co zrobiłem tam, to przestaną. A jak zrobię to samo znowu tu. Dobra, no to teraz co, co jak mamy mm, takie i i chcemy, żeby każda z tych pochodni się, się ten y, migotała, tak jak te. No to to będzie bardzo łatwo, wystarczy podłączyć. Ale z tymi już tak nie bardzo, bo tej już na pewno nam się nie uda podłączyć, bo kabel by musiał iść y, na tym poziomie, gdzie tutaj już się nie da postawić klocka, bo już blokuje nam ten kabel tutaj. Więc klocki dajemy tutaj i potem tu. Takie, no to może być obojętnie tam, nie? Yy, tak i podłączamy wtedy tamtą. Jezu, spartoliłem troszkę. No to tak nie może iść. Musi, musi to być tak bardziej bezpośrednio. O. W ten sposób. No. I teraz ym, podłączymy to do tamtego kabla, to do tego kabla. To działa? No i teraz migają razem. Tam jest źle podłączone, bo jedna była podłączona do tego, czyli ta i ta migają na przemian, czyli to yy, było, wiecie, źle. Więc tutaj już raczej nie da rady. Potem tutaj przerwa i znowu można dalej to ciągnąć i tak to wygląda. A propos tego, co taka przerwa była, no to ja to musiałem od nowa ten, ten mechanizm jest trochę inny, bo budowałem go od nowa, bo w ogóle y, zacząłem już gadać, nagrywać, a nagrywania nie włączyłem, więc wiecie, trzeba tutaj jeszcze raz mm, wszystko nagrać.
Wiecie, ludzie z tego już sobie sami się pobawcie z tymi, bo ludzie już robią mechanizmy takie na przykład koleś zrobił taką disco podłogę, gdzie to migają, migają, potem się przepalają. Wpiszcie sobie tam podłoga, disco, coś w tym stylu i tam powinno wam wyskoczyć. Tylko nie próbowałem, nie wiem jak to zrobić na razie. Dobra, i znowu tutaj było cięcie, wiem. Ale dobra, dzisiejszy odcinek będzie taki trochę pocięty. To odłożę. Mam już tą trzcinę, bo już trochę zebrałem coś wcześniej. No bo tutaj y, chciałem wam pokazać, jak się robi te książki. Półki, znaczy się na takie z książkami, nie? E, niektórzy jeszcze tego nie wiedzą, nie? No to pokażemy to. A poza tym chcę sobie ozdobić, wiecie. Tak jak mówiłem, już to nagrywałem i już raz to pokazałem, więc tutaj stoi. Wiecie, z półkami to jest tak, że jak już y, bo, raz postawisz, no to potem już nie możesz tego zabrać, więc to trzeba tak, yy, wiecie, jak, jak to działa już. Tak jak ze szkłem, tak robimy tam papier, a tak książki. Szkoda, że w tych książkach jeszcze pisać nie da, no ale dobra. Ach, i nie mam drewna, żeby wam pokazać. To jest papa żyrandolu. O. I tak robimy sobie półki. O, i mamy półeczkę. Ja sobie tutaj pomyślałem, że sobie będę stawiał. I tak, mm, sobie tutaj właśnie y, zacząłem kopać już nawet. No i tutaj zdecydowałem, że będzie kopalnia. I to się nie nagrywało właśnie, że kapnąłem. I to jakoś tak będzie tutaj wyglądać mniej więcej. Mm, teraz y, w ten sposób będę sobie schodził tak. To jest dość popular- popularna metoda. Tak, kopiemy sobie w kółeczko, w kółeczko i schodzimy na dół. Tak. Dobra. Dobra, to ja sobie tutaj tak będę kopał, może na coś natrafię. A tymczasem, o, mamy tam pająki, przed wszystko. To może, o, mam mieczyk, tylko pozwolicie, że zostawię sobie te, tutaj odłożę te wszystkie, bo jakby mnie tu zadupcyli, zupę też. Nie chcę tego po prostu wszystkiego stracić, tak. Jak, a tu gramy na hardzi, tam jest ich odbyt. Dobra, idziemy z mieczykiem. Najpierw przylukamy sobie, wykorzystamy naszą, no wieżę może nie, bo tutaj jak wyjdziemy, to kto nas powita? Szkielet z zombiakiem. Nie, to ja tędy nie wychodzę. Tych kolegów to ja nie lubię.
O, ale tego lubię. I sam upadek, ja myślę, mi trochę odbierze, ale tak wiecie, z zaskoczenia go. Cia, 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 cia. O, no, tego się nie spodziewałeś. O, o nie, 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 tamtego też nie lubię. Przylukomienie. Wejdziemy tak trochę powoli może, ale nie mam akuracik wyjścia tylnego. Bo o nim nawet nie pomyślałem. No, dobra, mamy dwie linki. Że nie trzy, tym zrobił łuk. No ale dobra. I zrobimy sobie... Nie, tu jest craft box. Robimy sobie wędkę. Tak się robi wędkę. Cyk, cyk. Jest wędka. Wędka też ma swoją wytrzymałość. I tak, rozumiem właściwie do wszystkiego tutaj, tak, nie? No nie do wszystkiego. O, widzicie, tu się trzyma. I z wędką to jest tak, yy, mój kolega zobaczył, nawet chciał tym sobie zwierzaka przyciągnąć, nie? No, zaczął sobie taki kury, zaczął sobie przyciągać do siebie, wiecie. Złapał coś, potem cyk i wiecie, i kura leci do nas. O. No, nie mam strzały. O, o, o. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. No, szkoda, że tylko jedno, ale... Mm. No właśnie, zupę zostawiłem. Idę się doładuję moim Powerade'em. I zaraz, zaraz powrócimy, jeżeli tam coś są w ogóle jeszcze. Gdzie jest ten Powerade? Jest. O, nie, nie to. Tak, o. Ehm, zostawimy to. Tutaj mam. Wiem, że mam, o, siedem strzał. Wiem, że można je zrobić, ale akuracik nie mam właściwie tego, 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 więc... Hmm. Micha została. Weźmiemy sobie jedno mięsko. Dobra. I pójdziemy ich poszukać więcej. Dobra. Tak mówię, na razie będę kopał, potem spróbujemy jakiś mechanizm zrobić, port tutaj zrobimy. Ogólnie mam bardzo... O, o, nie, dobra, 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 chodź, chodź, chodź. Chodź, z tą też trzeba. Też nie będziesz taki... Nie, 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 ten. Z tą to trzeba ostrożnie. No, dziękuję. No i co? Jakbyś chciał, żeby byli, no to ich nie ma. No nie mówcie, że ich nie ma, no. Pająk by się przydał. Bym sobie miecz zrobił, znaczy łuk zrobił.
O, nie mam zbroi właśnie. W sumie. Z wami też. Ale, o, dzięki. Tobie sobie zrobię fajny ten. Yy, fajny ten, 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 jak to się nazywa? Obraz, no. Yy, baranki. Jak to fajnie wygląda. Dobra. Yy, może postawiłem taką beczkę, ale jak na razie będzie wpyte. Mówię, w następnym odcinku pójdę jeszcze tam pozbieram tego kamienia. Yy, zrobimy ten zamek, yy, znaczy tą wieżę taką, zamek dalej będziemy budować. I... I nie ma ich. O, kurde, dawaj, to, to jest moje, to mi jest potrzebne. Yy, no właśnie, no to ja już tam będę się z nimi napierdzielał bliżej domu, bo już zachodzi słońce, więc jakby co to trzeba wiedzieć. Szybko na chatę zwiewać. Idę, może odłożę ten... Zrobimy sobie ładunek T N T. Mówię, że no też odcinki, kiedy, kiedy będę się z nimi nawalał. I tak. Trochę mam biegania do tego tam magazynu takiego. Mm, dwa. Jedno już kiedyś zdobyłem w tym spawnerze, a teraz mam drugie. A nie, z tego to, z tego to będą buciki. No, buciki mi wystarczy. Buciki. No. A to sobie odłożę. Dwie liny by się przydały. A tu wyjdziemy. I z góry sobie lukniemy. A, nie, tutaj to nie te schody, kurczę. Już mi się, wiecie. Od niedawna mam ten zameczek, więc będzie mi się wszystko lasować. No. Hmm. No i gdzie oni są? Normalnie to się pojawiają już, kurde, jak zachodzi. Najbardziej mi na tych pająkach zależy, bo bym sobie łuk zrobił i na kliperach. Bym sobie zrobił, wiecie, łuk i ładunek T N T. Gdyśmy sobie coś wybuchli. Kurde. Tam? Co to jest? Nie. Mm. To chyba jakaś, jakaś góra piachu, tak. Mm. Nie ma ich. Zaraz może przyjdą. Idziemy na dół już. Żeby tam... Jeszcze potem, wiecie, drzwi przycisną i jakiegoś tarana w łeb dostanę. Nie, nie w ogóle jak się wyjść. O, mogłem zrobić tylne jakieś wyjście. Nie wiem, czy wy coś widzicie, ale oni to raczej jak jest widno, to nie przyjdą.
Tutaj najczęściej pająki i klipery po tej stronie. Więc to tutaj będę szukał ich. Czekajcie, no jest, no co, o co chodzi? Sam tu mało widzę. O, je, i, o, o nie, no może trzy to za dużo. Chodź do nas. Chodź tutaj. Och, no. O kurde, łatwiej nie mogło być. O nie, o nie, o nie, o nie. Tak się nie bawimy. Co drugi? Nie. Uf. Kurde. Jakąś inną taktykę na serio, no bo skoczył do wody, a potem dopiero już tak się zakamuflował i tam są dwa klipery i, i ten, i dwa pająki. Nie wiem, czy coś widzicie tam. Czekajcie. Yy, jeden się na mnie patrzy. Pająk. Hmm. Nie wiem, jak mnie zaraz tutaj nabiegną wszyscy. Widzimy, że teraz, że pająk jest tak inteligentny jak owca. To jest naprawdę... A, może ja będę z mieczem chodził. O, do tego kolegi to ja nie lubię z mieczem. <gasps> Cicho, cicho. Zadupię go. Nie, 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 nie wybuchaj, nie wybuchaj. Nie wybuchaj, nie wybuchaj. Dobra. Tyle mi wystarczy. O, zombie. E, zombie to nie dość, że wolne to jeszcze. I na T N T nie starczy. Jeszcze jeden jest potrzebny. Ja sobie to odłożę, żeby mnie nie, nie tego nie wzięli z zaskoczenia i siedem strzał. Krzemień mi jest potrzebny. E, łuk robimy następująco. A, nie! Poczekajcie. E, to w ten sposób. No, już dawno nie robiłem łuku, sorry. E, patyczki sobie zostawimy. Patyczki to jest naprawdę... E, w sumie, w sumie łuk też. Na razie nie będę strzelał. E, idziemy z mieczykiem. O, jesteś tu. O. Przyzryłem sobie ze mną. Piórko mam. I wiem, że nic nie widzicie, ale ja niestety też. I niestety tak będę musiał jakoś chodzić. To ich odgonił stąd.
Nie mam żadnego pożywionka. Mogę sobie wziąć. O, jest, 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 jest. O, nawet idzie do nas. O kurde, o kurde, o jaki ty sprytny. Dobra. O, tam jest... Tam jest pająk z eskortą szkieleta, to tam raczej, raczej nie pójdę. Jak ten zacznie do mnie strzelać, a ten na mnie naskoczy. O nie, tam jest ich czterech. Czterech pancernych. Tych to nie wolno atakować. Oczywiście tam będzie szkielet.
Powrócimy wierni, my czterej pancerni.
Nie. Czterej pancerni. Czekajcie, może puszczę tam rzecz. O nie, o nie, o nie, ja tu, och. To był jeden pancerny, ale za to ma sześć macek. Nie, nie tych odnóży. O, a ty to jesteś. Cienka dupa. Ech. Są tam. O, klipera widzę. A tam znowu pancerni.
My czterej
Tylko tym razem dwóch zgubili. Mm, ale za to z kliperem i tym... A, pająk znowu pływa. O, i słyszę szkielet. Dobra. W sumie to w dzisiejszym odcinku będzie na tyle. Mm, I... I nie mamy, nie zrobię ładunku T N T, zresztą myślę, musiałbym ten wziąć. No dobra, no to myślę i tak dobrze mimo wszystko. Na dzisiaj mamy łuk, tą mm, wędkę i w sumie wszystko. Wszystko na dzisiaj, dobra. No to ja się z wami żegnam.